Witam Was Nadziejka. Dzisiaj będziemy grali w Fashion Famous i będziemy się ubierać, jak będzie zazwyczaj pokaz mody. I czekamy sobie na tą rundkę i... No i 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Przesuń się, dziewczyna. O, do szyby się przesunęłam nawet. Comfortable. Dobra. Sprawdzę, jak się ludzie ubierają. To jest najlepiej. Jakie... Dobra. Na razie nikt jeszcze prawie się w nic nie ubrał. O, chyba wygodnie. A, no wygodnie to ja wiem, jak się ubiera. Ja tak codziennie się ubieram wygodnie. Normalne ciuchy. Nie takie kiecki, nie takie buty na obcasach. O, takie coś. Oj, no. O, a to jest fajne, ale nie. Czemu ja nie mogę tak wziąć sobie czegoś normalnie? O, to będzie dobre. Nie tamto. Te. O, to jest dobre. To lepsze chyba. Te. Bo nie takich nie chcę. Może takie. Bo to jest niewygodne. Nie wiem, czy ja w ogóle tu zdążę się w cokolwiek coś ubrać. O, to będzie wygodne. Butów nie chcę, tylko coś na głowę. Kolczyki są mega. Jakie fajne włosy to są jak zwykle. Te będzie fajne. Ale dobra, dużo jest czasu, to potem sobie wezmę to.
Tam może jeszcze jakąś torebeczkę znajdę sobie. Dużo jest czasu, więc ja się nie stresuję. No idź szybciej, co tak się powoli tu chodzi? Wstawaj. O. I nie, ja nie mogę być pomakijażowana, bo to trzeba normalnie. O, no to jo. Okulary będą fajne. O, no. Co ja jeszcze tu mogę wziąć? No chyba nic. No jak ja wyglądam ślicznie. Czekajcie, wystarczy się tylko jeszcze schować, żeby ludzie mnie nie widzieli. Hopa i hopa. Tu można zawsze wejść. O, on też chce tu wejść. Nie, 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 ty tu nie wejdziesz. Musisz odkliknąć taniec. A chyba nie potrafisz. Złaź stąd. To moja kryjówka. A, mało czasu jest. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i mnie tamten zdenerwował. Aaaa! No widzę tu piąteczki. A nawet tego nie dała. Niektórzy się ubierają na lipę. No, czwóreczkę. Oj, teraz ja. Trzy.
Tobie to dam dwójkę, bo mnie popychałeś jakiś, znaczy nie popychałeś i się wypchałeś, jakoś tańcowałeś, jakiś dziwak. Maska to chyba nie jest wygodna, ale ładnie się ubrała. 3. I podarte spodnie też nie są wygodne. No też miałam okulary. 4. No ta to prawie się nie ubrała, a spódniczka nie jest taka wygodna i w kolonie się nie chodzi. I fioletowego ciała nie ma. I makijażować. Nie, to nie jest takie. 2. I to chyba ostatnia osoba była. No, please, ja jeszcze nigdy nie wygrałam. Dobra, jeszcze jedną rundkę sobie zagram. No, ja sobie pochodzę, bla, bla, bla. A co ona tu ma? Ta dziewczyna pod szyją, na szyi. I ja wam nie będę dawała punktów, no bo nie wiem, no bo wy jacyś jesteście, no bo ja nigdy nie wygrałam, a cały czas te same pewnie osoby wygrywają, a to jest fashion, no to normalnie jak na pokazie mody. Dobra. I mnie to nie interesuje, czy wy dostaniecie, czy nie. Szkoda, że to nie są moi widzowie i by może mi dawali po 5, ale nie ma, to nie ma.
A, to sławne to chyba będzie jednak nie fashion. Ale blisko byłam. <laughs> Sławny, sławny. Jeszcze pójdę sobie tam po kieckę. To rajstopy są? Nie. Kiecka, kiecka, kiecka. Taka. Takie. O. Jestem prawie gotowa. A to mogę wziąć, proszę. No nie. Jeszcze wysoka będę. O, jeszcze buty, jeszcze buty, jeszcze buty, jeszcze buty. Takie. Nie. Takie, takie. Okej. Oj, gdzie ja idę, gdzie ja idę? Stąd, czy ja coś biorę? To chyba nie. Chyba nie, chyba nie, chyba nie. Nie, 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 nie. Ja stąd nic nie biorę. Tak samo chyba się ubrał ktoś. Dobra. Jeszcze twarz. Oj.
O, takie coś. Już nie zdążę. Może zdążę. Please, proszę, proszę. Zlitujcie się, zlitujcie, zlitujcie, zlitujcie. Dajcie jeszcze trochę czasu. Nie, chyba nie zdążę. Nie, nie. Zdążyłam. Byłam prawie nie blisko. Nic wam nie daję. <laughs> Ale wy mi dawajcie. Teraz słowno. Czyli ja youtuberka i ja jestem sławna. No, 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 to jest prawda. No tak, tak, jeszcze dam turbo tańca, na, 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 na. Ta to jakiś zając, co jednorożec jest. <laughs> Nie dostaniesz nic. Co? To moja scena. To jakaś mała jest. Skurczyła się czy co? A, na pewno ci dam. <laughs> Ty, ciekawe, czy mi dałaś, bo pewnie niektórzy mi nie dadzą. Gwiazdek. <laughs> Ta sama osoba, tak samo się prawie ubrała i prawie mnie wtedy wnerwiała. A to chyba nie jest sławny ktoś. I to była ostatnia osoba. No proszę, ja chcę! <gasps> Trzecie miejsce! Warto było nie dawać. A ja się z wami teraz żegnam. Pa, pa!